Pozdrowienia od trenera Sokołowskiego.
Co ty jeszcze nagrywasz?
No nagrywa na dzień dobry sezonu.
Dzień dobry sezonu.
Już jesteśmy przygotowani do zajęć.
Za 2 tygodnie dopiero.
Jeszcze chwila. W tym momencie jeszcze jesteśmy w euforii po wizycie u pana prezydenta w naszym urzędzie miejskim, ale w tej chwili już proszę, robota, już czeka na nas sprzęt, proszę, Kiero już przygotował pięknie wyprane geterki, spodenki, także ja muszę przeprosić, bo naprawdę czasu mamy niewiele, dziękuję, do zobaczenia na murawie.
Po tym obozie to noga ułożona.
Jeszcze trwa ten obóz.
Powiedz mi, kurwa, bydlaku.
Jeszcze mam jutro, dzisiaj, jeszcze dzisiaj o 15.
Dobre! Tak szybciej stał się. Czekaj, nagrywasz?
Nagrywam.
Masz?
Wszystko mam.
Można?
Myślę, że akurat na plus, nie? Że nie Mi się też wydaje, że bo
No, za taryfami jeździł, ja swojego taryfiarza.
Panowie, zapraszam jeszcze na 10 sekund dosłownie.
nie miałby ich za długo.
Tak, tak.
Jesteśmy już po oficjalnych wizytach. Wspomnieliśmy tutaj o tańcach na stołach, o zabawach i tak dalej, i tak dalej. Przed nami teraz już robota. Zaczynamy dzisiaj takim wstępem. Już mówiliśmy w szatni, co będziemy robić. Mam nadzieję, że wszyscy chętnie do roboty. Witam w pierwszej lidze. Jedziemy.
Dawaj. My również, trenerze. My również witamy.
Wreszcie, wreszcie się udało.
No.
Złota głowa serbska.
Brawo, brawo. Pierwsza bramka w tym sezonie.
Woody, asysta drugiego stopnia.
Jovan, pierwsza bramka przed nowym sezonem debiutanckim w pierwszej lidze. Powiedz, jak pierwszy trening, jak odczucia, jest nowy szkoleniowiec, nowi koledzy.
Na razie pierwszy trening luźny, taki prowadzający do następnych zajęć. Po prostu w końcu gra 2 razy 10 minut. Udało mi się strzelić bramkę, także nic specjalnego, także tyle.
Wakacje za wami, zeszła już ta euforia po awansie?
No tak, zeszła euforia całkiem, teraz przed nami są nowe wyzwania, nowe marzenia, sprawdzania w tej nowej lidze. Chcemy wygrywać każdy mecz i zobaczymy, jak to później będzie wyglądało w tabeli.
Ale co najważniejsze, widać, że atmosfera pozostaje. Była to mocna wasza strona w rundzie wiosennej i teraz widać, że na tym pierwszym treningu cały czas tworzycie fajny kolektyw.
Tak, zgadza się. Tu jest fajny kolektyw, fajna grupa ludzi. Dołączyło kilka nowych osób. Wydaje mi się, że są tak w porządku wszyscy, także mam nadzieję, że się szybko wkomponują do zespołu i że będziemy jeszcze coraz mocniejsi.
Czyli z optymizmem pod te.
Tak, oczywiście, tak, zgadza się.
Dzięki bardzo i gratulacje.
No, hej.